Szanowni Państwo, wczoraj rozpoczęły się już dużo wcześniej zapowiadane protesty rolników w Niemczech. Te protesty potrwają przez cały najbliższy tydzień. No i rozpoczęcie akcji protestacyjnej, które miało miejsce wczoraj, dotyczyło już nie tylko samej branży rolniczej, ale również innych branż, które dołączają się do protestu rolników. Skąd ten protest rolników? Dlaczego tak olbrzymi? To znaczy w Niemczech od dawna, od bardzo dawna nie było tak dużych protestów. To kraj, który kojarzy się raczej z pokojowym rozwiązywaniem problemów na linii rząd, różne grupy społeczne. No a teraz mamy do czynienia z tak olbrzymim protestem. No, główną przyczyną protestu, bo ten protest trwa już od połowy grudnia 2023 roku, no jest przede wszystkim likwidacja określonych ulg podatkowych, dotacji dla rolnictwa, no, które spowodowane jest, tak jak czytamy dzisiaj tutaj w dostępnych artykułach prasowych, to dofinansowanie na poziomie 1 miliarda złotych musiało zostać w związku z problemami budżetowymi Niemiec obcięte, no i rząd musiał szukać, gabinet Olafa Scholza musiał szukać jakichś oszczędności, no i szukał ich właśnie u rolników. Na to nałożyło się również orzeczenie Federalnego Trybunału Konstytucyjnego, który stwierdził, że przekazanie 60 miliardów euro pochodzących z długu zaciągniętego na potrzeby łagodzenia skutków koronawirusa na Fundusz Klimatyczny i Transformacji było niezgodne z niemiecką konstytucją, no a te środki miały zostać przekazane na rolnictwo, no i tych środków po prostu nie można było w ten sposób wykorzystać. No i to bardzo mocno rozwścieczyło niemieckich rolników, którzy tak jak również inni europejscy rolnicy mierzą się z innymi problemami i to wszystko nałożyło się w krótkim czasie. Protest niemieckich rolników to nie tylko protest niemieckich rolników, ale protest także holenderskich rolników, którzy się solidaryzują z niemieckimi, litewskich, ale również polskich, o czym więcej powiem za chwilę. Ten protest w Niemczech dotyczy również, bo co ważne, Scholz z wielu tych zapowiedzi, czyli opodatkowania pojazdów rolniczych, czy dopłaty do oleju napędowego, on się z wielu rzeczy wycofał, to znaczy cofnął te wszystkie zapowiedzi, natomiast to i tak nie uspokoiło rolników, którzy rozszerzają ten zakres postulatów, między innymi na postulat krytykujący całą politykę klimatyczną Unii Europejskiej, podnoszącą koszty produkcji, ograniczającą europejskie rolnictwo. Protestują również przeciwko niszczeniu europejskiego rolnictwa przez import artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy. No i tego dotyczył przede wszystkim protest, do którego dołączyli polscy rolnicy, czyli blokada autostrady A4 i tam również współorganizowany protest przez polskich rolników. I tutaj dotyczy to oczywiście Ukrainy, nie tylko importu, ale również perspektywy wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej. I jak mówią rolnicy, jeżeli Ukraina stanie się członkiem Unii Europejskiej, będzie to oznaczało zniszczenie europejskiego rolnictwa. Z tym krajem nikt nie jest w stanie konkurować, nawet Niemcy. Więc takie wypowiedzi również ze strony niemieckich rolników. No i ma oczywiście jak najbardziej rację i słuszność, dlatego że to europejskie rolnictwo nie jest w ogóle w żaden sposób porównywalne do ukraińskich agroholdingów, olbrzymiej produkcji, olbrzymich możliwości, ale także nie jest ograniczone ani normami, ani regulacjami, którymi ograniczone jest europejskie rolnictwo. No i jednym z postulatów również rolników jest żądanie ustąpienia rządu Olafa Scholza i nowe wybory, dlatego że polityka obecnego niemieckiego rządu jest niestety zdominowana przez Zielonych, którzy jako źródło wszelkiego zła po prostu widzą rolnictwo, zwłaszcza w zakresie polityki klimatycznej. No i takie można też odnieść wrażenie, że te protesty w Niemczech no to właściwie wynikają z tego, że jest duże niezadowolenie społeczne wobec polityki prowadzonej przez rząd. No i te notowania cały czas gabinetu Olafa Scholza spadają. Protestują Niemcy, protestują Holendrzy. Holendrzy wykazali w 2021 roku swoją bardzo dużą zorganizowaną działalność. Protestowali przeciwko <clears throat> polityce klimatycznej, wywłaszczaniu również i na poziomie Unii Europejskiej, ale przede wszystkim na poziomie krajowym. Dzisiaj Niemcy pokazują również, jak potrafią protestować. Natomiast bardzo ciekawe, że dołączają również do tego, czy zbiegają się w bardzo podobnym czasie protesty na Litwie, gdzie litewscy rolnicy po prostu żądają dymisji ministra rolnictwa, który ich zdaniem po prostu nie radzi sobie z problemami, które ma litewska wieś, nie wspiera rolników. Podają tutaj związki rolnicze przykład braku zakazu handlu z Rosją, co skutkuje tym, że Litwa jest zalewana rosyjskim zbożem, no a z drugiej strony wprowadza zakaz importu nawozów azotowych z Rosji. No więc jest zupełna niekonsekwencja, jeśli chodzi o sposób działania litewskiego rządu. No i to też między innymi powoduje, że również litewscy rolnicy rozpoczęli protesty. Jeśli chodzi o polskie protesty rolników, no to w ubiegłą sobotę Polscy rolnicy podpisali porozumienie z rządem, które dotyczyło zrealizowania trzech postulatów, ale ni mniej, ni więcej również i polscy rolnicy dalej w różnych częściach kraju, czy właśnie na Dolnym Śląsku, czy w województwie zachodniopomorskim, dalej protestują, dalej pokazują, jak niekonsekwentną i nieodpowiedzialną politykę prowadzi już nowy rząd z nowym resortem, z nowym składem resortu rolnictwa, kierownictwa tego składu, gdzie te postulaty, które były proponowane w czasie kampanii wyborczej, czyli między innymi rozszerzenie embarga, również do mnie zgłaszają się rolnicy, którzy mówią o tym, jak bardzo wzrósł import konkretnych artykułów rolno-spożywczych. No i w ostatnim czasie oczywiście mamy cukier, mamy owoce miękkie, mamy drób, mamy świeże jaja. To są konkretne produkty, których import wzrósł bardzo, bardzo drastycznie. No i oczywiście ta opłacalność produkcji spada. O ile do jakiegoś czasu ten problem dotyczył tylko państw przyfrontowych, takich jak Polska, jak Słowacja, jak Rumunia, jak Bułgaria, no tak dzisiaj właśnie widzimy, że problem z masowym importem artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy dotyczy nie tylko krajów przyfrontowych, ale również dotyczy wszystkich państw Unii Europejskiej i za chwilę to przeciwko czemu polscy rolnicy protestowali w 2023 roku, po prostu przeniesie się również dalej. Natomiast nadmienię, że na poziomie Komisji Europejskiej trwają właśnie prace nad tym, aby sfinalizować projekt rozporządzenia, które o kolejny, czyli już trzeci rok do 2025 roku przedłużałoby swobodne otwarcie unijnego rynku dla ukraińskich towarów rolno-spożywczych. To jest teraz właśnie przedmiotem prac pani von der Leyen. No, z doniesień medialnych wiemy, że komisarz Wojciechowski sprzeciwia się rozporządzeniu w takim szerokim otwarciu. Chce, żeby znalazły się tam wyłączenia dotyczące mięsa drobiowego, cukru. Natomiast jak ostatecznie będzie wyglądało to rozporządzenie, no to poznamy je w momencie, w którym zostanie opublikowane. Natomiast na poziomie Unii Europejskiej nie ma żadnej refleksji związanej z tym, że nasz unijny, europejski, a także polski rynek po prostu nie jest chroniony przed masowym importem i nie jest w stanie konkurować na nierównych, to przypominam, to jest nieuczciwa konkurencja, to jest nierówna konkurencja między europejskimi artykułami żywnościowymi a ukraińskimi.
Konfederacja, wolność i niepodległość.